Dzień dobry. Szanowny panie profesorze, na wstępie chcę podziękować za pana wykład pod tytułem Kłopotliwy aksjomat wyboru, wygłoszony w ramach 20. konferencji Centrum Kopernika Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Jagiellońskiego i zamieszczony w serwisie YouTube na kanale Copernicus. Dziękuję za podjęcie tej trudnej, burzliwie kontrowersyjnej w przeszłości i do dziś niejednoznacznej kwestii oraz zarysowanie szerszego jej kontekstu. Aksjomat wyboru pozostaje w bezpośrednim związku ze zbiorami nieskończonymi i teorią mnogości, za której inicjatora powszechnie uznaje się szanownego profesora Georga Cantora. Nieskończoność jest zagadnieniem nieoczywistym i w pewien sposób niezwykłym. Nie dziwi chęć jej okiełznania, zrozumienia i próby podjęte w tym zakresie przez profesora Georga Cantora oraz jego następców. Również zaintrygowany tym zagadnieniem, poświęciłem pewien czas głębszej refleksji nad teorią mnogości, z której wnioski zebrane zostały w skromnym materiale przywołującym wykład pana profesora jako jedno ze źródeł. Czuję się tym zobligowany, by zwrócić się do pana profesora i wskazać, że w efekcie przeprowadzonych analiz i sformułowanych dowodzeń koniecznością staje się, by stwierdzić, iż ogólnie ujmując teoria mnogości jest teorią błędną. Zdaję sobie sprawę, że wiadomość taka odebrana musi zostać z dużym dystansem i sceptycyzmem. Jest to całkowicie zrozumiałe, biorąc pod uwagę, iż współcześnie teoria mnogości jest szeroko uznawana i zyskuje nawet miano fundamentu matematyki, na którym opiera się większość matematycznych rozważań. Nie należy zapominać jednak, że koncepcje Georga Cantora były gremialnie odrzucane przez współczesne mu środowisko naukowe jako błędne. Także obecnie istnieje grono osób, w tym również należących do środowiska naukowego, otwarcie dystansujących się od teorii mnogości. Obiektywnie kwestia ta nie może więc uznawana być za jednoznaczną i bezsporną. Istotne i kluczowe powinny być w takich przypadkach argumenty stawiane za oraz argumenty stawiane przeciw teorii czy konkretnym jej składowym. Jeżeli zechciałby pan profesor zapoznać się z argumentami, analizami i dowodzeniami potwierdzającymi błędność teorii mnogości, znajdzie je pan w materiałach zawartych na kanale YouTube AP211. Dokumentem źródłowym jest prezentacja pierwsza. Przepraszam za niedoskonałość formy tych materiałów. Żywię jednak przekonanie, że materiały te są poprawne merytorycznie oraz nadzieję, iż są możliwie proste i zrozumiałe.
W razie wątpliwości i pytań pozostaję do Pana dyspozycji. Korekta błędów zawartych w teorii mnogości pozwala już na wstępie między innymi rozstrzygnąć hipotezę kontinuum, nie w kontekście aksjomatyki ZFC, ale ujęciu szerszym, możliwość taką przewidywał i dopuszczał szanowny profesor Kurt Gödel, oraz rozwiązać paradoks Hilberta i paradoks zbioru wszystkich zbiorów. Nawiązując do stwierdzenia pana profesora, cytat, kluczowy tutaj jest problem prostej rzeczywistej i różnych zdań o podzbiorach tej prostej rzeczywistej, takich jak na przykład hipoteza kontinuum. Polecam panu profesorowi choćby slajd 28 sygnalizujący, iż prosta i konstruowana na niej oś liczbowa w żadnym razie nie powinna utożsamiana być z nieskończonym zbiorem liczb naturalnych, czy też nieskończonym zbiorem liczb naturalnych parzystych, czy jakimkolwiek innym zbiorem. Oś liczbowa jest bowiem modelem przestrzeni jednowymiarowej, w której zależności pomiędzy poszczególnymi liczbami, a w istocie poszczególnymi lokalizacjami, punktami identyfikowanymi za pomocą liczb, mają znaczenie kluczowe. Relacje pomiędzy elementami zbioru natomiast, w szczególności wzajemne położenia czy odległości pomiędzy elementami zbioru, pozostają bez znaczenia. Profesor Cantor nie dostrzegał tego faktu, stąd w liście do profesora Dedekinda znana uwaga profesora Cantora: widzę to, ale nie mogę w to uwierzyć. Wadliwość teorii mnogości w połączeniu z pozycją, jaką teoria ta zajmuje aktualnie w nauce, tworzą niezręczność sytuacji, w której obecnie się znajdujemy. Na teorii mnogości bardziej jeszcze niż na samym aksjomacie wyboru opiera się, jak pan profesor zauważył, znaczna część tzw. naukowego dorobku. Błąd teorii mnogości kwestionuje w pewnym sensie istotną część owego dorobku od przełomu XIX i XX wieku do chwili obecnej. Przez wielu postrzegane to będzie, nie do końca słusznie, jako powiązane z koniecznością uznania błędu własnego, osobistego. Wszyscy jesteśmy ludźmi, a dla ludzkiego ego to wyzwanie niebagatelne. Istotne jest przy tym, że obecności błędu w teorii mnogości nie da się zakwestionować, tym samym zachowanie status quo nie będzie ostatecznie możliwe. Odpowiedzialne stawienie czoła temu problemowi może mieć ogromne znaczenie i wpływ na odnowę i rozwój w świecie nauki, lecz także w znacznie szerszym kontekście. Pragnę podkreślić, że moim celem nie jest w żadnym razie jakakolwiek krytyka pana profesora lub pana wykładu, lecz raczej pomoc w ujawnieniu błędów studiowanej, używanej i wykładanej przez pana profesora teorii mnogości. Równoległym adresatem niniejszej korespondencji pozwalam sobie uczynić Centrum Kopernika Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Jagiellońskiego jako organizatora konferencji, na której wygłoszony został wykład Kłopotliwy aksjomat wyboru oraz instytucję zainteresowaną zagadnieniem nieskończoności, co dość jednoznacznie sugeruje już logotyp Centrum Kopernika. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, Adam Polak.